Wstajemy.
Oto typowy miłośnik RP1. Co?
Ciężko?
Flaszka się zbiła
Biła się i co?
i piwo się wylało.
Tak, co, filmujesz?
No, będziesz, bracie, na YouTubie.
Tak. No, wstajemy, raz, dwa, trzy.
Dawaj, dawaj, bo pociąg opóźniłeś.
Dawaj, gościu.
Ty.
Do rowu.
O, kurwa, ty.
Tak jest.
Dupy jebane, ty.
Trzymaj browary, jedziemy.
Do rowu?
Tak kończą łowcy RP1.
RP1?
Kolego, jedzie pociąg. Zostań na razie, jak przyjedzie, to wyjdziesz, dobra? Dla swojego bezpieczeństwa. To nie są żarty.
No.
Pamiętaj, ty chuju jesteś już.
Dobra, dobra, zostań tam, zostań w rowie, bo kopa w dupę dostanie za chwilę i na tym się skończy.
Towar w lesie. Tak? Tak?
Usiądź tam sobie i siedź tam, no.
Damy ci zaraz takie ładne RP1 na odjazd.
Tak, dobra.
Tak?
Dobra, do wozu.
Poczekaj dla swojego bezpieczeństwa, no. Poczekaj, jak przyjedziemy.